Cześć widzowie, witam w kolejnym odcinku na kanale. Dzisiaj zapraszam Was na test tego roweru, jakim jest Duotts C dwadzieścia dziewięć. O całej specyfikacji oczywiście opowiemy w dalszej części filmu. Nasz blok czasowy właśnie wystartował. Jest zamówienie, maczek i dostawa będzie gdzieś koło akwaparku w Redzie. Fajnie, bo akurat zmierzałem w kierunku Maka. Dzisiaj moim największym wrogiem jest wiatr. Strasznie wieje dzisiaj. Ja nie mam pojęcia, jak to wpłynie na jakość nagrań. Pewnie będę zdenerwowany na to wszystko. No ale nic nie poradzę. Jakoś to podczas montażu postaram się ogarnąć. Ale rowerek gdzieś zaparkujemy. Wejdziesz tu? Ma bardzo szerokie, no właśnie, szerokie koła ma, które się nie mieszczą w te stojaki. Dobra, dzięki. Ojej. Hmm. Najbardziej martwi mnie ten napój osamotniony, który jest tam w plecaku. To jest to, o czym ja kółko powtarzam. No, że nie lubię takich zamówień wozić z jednym napojem, no bo to nigdy nie wiadomo, czy on dojedzie cały. Będę się starał jak mogę, aby dojechał, ale wystarczy wjechać gdzieś w jakąś dziurę. O, na takich wybojach jak tutaj. Wystarczy tak szybciej w to wjechać i napój już wylany. Powolutku dojedziemy, to nie powinno się nic z tym stać. O, ja. Dobra, się tutaj zmieszczę. Długi samochód pan ma, to ciężko się takim schować, nie? Ja wam powiem tak yy, między nami, że ja tym rowerem już troszkę pojeździłem, nie na Glovo. Ostatnio jak był u mnie Holek ze swoim rowerem elektrycznym, no to zrobiliśmy sobie tutaj małą wycieczkę. Pojeździłem sobie troszkę tym Duottsem. Uff. U mnie czterdzieści pięć było. I powiem wam szczerze, widzowie, że jest to naprawdę godny polecenia rower. Jest bardzo wygodny i w cenie trzech tysięcy złotych, no bo taki Duottsik kosztuje trzy tysiące złotych, jakbyście chcieli go kupić. Mamy tutaj wszystko, wszystko co jest potrzebne w rowerze. I, i klakson, i światła. Również mamy coś, co jest tutaj skryte pod telefonem. Nie wiem, czy wy to widzicie. Możemy sobie tu podpiąć kabel i podładować telefon. Jest naprawdę tutaj full wypas, uwierzcie mi. No i co dla mnie najważniejsze, jest on naprawdę bardzo wygodnym rowerem. Super wygodne siodełko. Dupa tak nie boli, jak się na nim jeździ. I powiem wam szczerze, że jeździ mi się nim dużo wygodniej niż na moim krosie. Pogoda robi się już coraz bardziej jesienna. Wieczory już są strasznie zimne. Okres jesienno-zimowy jest już naprawdę bardzo bliziutko. No dla nas kurierów to super informacja. Lepsze zarobki, więcej pracy. A więcej pracy dlatego, że sezonowcy się pochowają. Ci, którzy jeżdżą tylko jak jest ciepło, pochowają swoje rowery, przestaną jeździć. I dla takich kurierów jak ja będzie dużo więcej pracy. W ogóle patrzcie, co mnie tutaj zszokowało. Nigdy w życiu się nie spotkałem z progiem zwalniającym na ścieżce rowerowej. Naprawdę. Tak jak długo jeszcze, to nigdy nie widziałem progu zwalniającego na ścieżce rowerowej. Dajcie znać, czy wy widzieliście coś takiego.
Prawie jesteśmy na miejscu. To jest ten blok tutaj po prawo. I rower do środka. Opa, ciasno tutaj. Dobry. Proszę. Jest druga. Jeszcze napój. Okay, proszę bardzo. Do widzenia. jedenaście osiemdziesiąt dwa. Lecimy dalej. Dzisiaj chciałbym Wam przedstawić rower elektryczny marki Duotts C dwadzieścia dziewięć. Rower obecnie można kupić za kwotę dwa tysiące dziewięćset siedemdziesiąt dziewięć złotych. No i w cenie niecałych trzech tysięcy złotych dostajemy baterię piętnaście amperogodzin oraz silnik siedemset pięćdziesiąt watów, co w połączeniu daje naprawdę super rezultaty. Rower na jednym ładowaniu przejedzie do stu kilometrów. Zobaczcie, co najbardziej mi się podoba w tym wszystkim, to jest to, że ten rower jest naprawdę kompletny. Mamy tutaj wszystko, co jest potrzebne. Są światła, które zapalamy sobie tym przyciskiem. Jest również klakson. I co dla mnie najważniejsze, jest to naprawdę bardzo wygodne siodełko. Jazda tym rowerem jest bardzo komfortowa dzięki temu siodełku. Kolejna sprawa jest taka, że w zestawie dostajemy również bagażnik. Tylko że ja go nie montowałem, no bo mi ten rower dużo bardziej podoba się bez bagażnika, ale to jest wiadomo oczywiście kwestia gustu. Bagażnik dostajemy w zestawie i czy go zamontujemy, czy nie, to jest nasza indywidualna sprawa. Do zestawu dostajemy również hamulce hydrauliczne, co jest naprawdę bardzo ważną sprawą, jeśli chodzi o rowery elektryczne. Żeby włączyć rower, wystarczy przytrzymać przycisk zasilania i mamy tutaj pięć stopni wspomagania. Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, no i piąty. Jest manetka, tak jak w motocyklu. Wystarczy odkręcić manetkę. No i jak sami widzicie, rower posiada dwudziestodziewięciocalowe koła. Zobaczcie, jakie te opony są szerokie. Jest również wyjście na ładowarkę, możemy podłączyć sobie tutaj kabelek, no i podładować nasz telefon. Zobaczcie, jak fajnie pochowana jest tutaj cała elektryka. Wszystkie kable idą sobie w ramie, więc bardzo schludnie to wygląda. Więc jeśli chcecie kupić ten rower, link do niego znajdziecie w opisie. Ja ze swojej strony naprawdę gorąco polecam. Za trzy tysiące złotych kupić kompletny rower elektryczny z baterią piętnaście amperogodzin oraz silnikiem siedemset pięćdziesiąt watów. Myślę, że to jest naprawdę bardzo fajna okazja. To by było na tyle z omówienia i przechodzimy do dalszej części filmu. Straciłem tu troszkę czasu i zobaczcie, że przez czas, który tutaj spędziłem, nie wpadło nam żadne zamówienie. No ale jesteśmy na pograniczu Rumi i Redy. Pora chyba się zbliżyć do tego McDonalda, bo tam tylko mamy realne szanse na to, że coś nam wpadnie. No bo tutaj to nie wiem, pewnie bym siedział tutaj te cztery godziny i by mi nic nie wpadło. Oj, oj, oj.
O, nic się nie dzieje, no kurde, Rumio, proszę. Jest wieczór przecież. Drażni mnie to już, powiem wam szczerze. Biorę sobie cztery godziny tylko po to, żeby włóczyć się po prostu po mieście. Czy to jest w ogóle sens? Wow, <laughs> wleciało. O kurde, do Redy musimy jechać. A ja z Redy wróciłem. No co za... Uff, oj, Glovo.
Oto niektóre wyniki wyszukiwania z internetu.
Co? Kto to do mnie powiedział? Co to było? Słyszeliście to? Telefon do mnie coś powiedział. Co to jest? Asia Hanmy? <laughs> Zobaczcie w ogóle, tu będziemy odbierać, nie? Tu gdzie jest y, ten znacznik, a dostawa będzie w tym okręgu. Ale kurde, no czuję się oszukany. Po prostu czuję się oszukany. Byłem tam przed chwilą blisko. To po co ja się cofałem? No nic no, pieniądze do zarobienia. W ogóle zobaczcie, w koło wszystko żółknieje. Jest to smutny widok, bo kolejny rok już będzie prawie za nami. Znowu rok czasu trzeba będzie czekać na lato. Jedzie pociąg, dobra, no nie dadzą mi pogadać widzowie. Ja nie wiem, ja tutaj nie mogę znaleźć swojego azylu nigdzie, jakieś miejsca, gdzie mogę sobie postać i z wami pogadać, bo wszędzie głośno. Tu pociągi co chwilę jeżdżą. Dobra, pora wymienić baterię w kamerze, także widzimy się za chwilę. I jestem z powrotem. Jedziemy. Teraz pytanie, którędy będzie mi najlepiej tam się dostać? Yy, czy tutaj jechać tak jak przyjechałem? Czy jechać tu od tej strony? Czy ja od tej strony jadąc... Ej, dobra, tu mnie nawet tak nawigacja chyba kieruje. Tak jest. Ej, czy tam jest w ogóle przejście z drugiej strony? Z tego peronu? Kurde, no nie wiem, ale dobra, zaryzykuję. Sam się nie przekonam, to się nie dowiem. Jedziemy tędy. Najwyżej będę, kurde, tam kombinował. Tylko teraz bezpiecznie przejechać tu przez ten przejazd. Dobra, chyba żaden pociąg nie jedzie. Dobra, nic nie jedzie. A może dzisiaj zostaniemy sobie już w Redzie? Zobaczymy co? Kilka razy tutaj byłem z dostawą, ale jakoś nigdy na dłużej się tutaj nie zatrzymywałem. Zawsze wracałem z Redy, jechałem do Rumi. Nie wiem, zobaczymy. Co to było? Zobaczcie, jak on ładnie się zbiera. Na drugim stopniu wspomagania rozpędza się do trzydziestu na godzinę i to bez żadnego wysiłku. Kilka razy machnąłem pedałami i mamy trzydzieści. Dlatego nie jeżdżę na żadnej trójce, czwórce, piątce, no bo wtedy już bym jechał jakieś, kurde, nie wiem, czterdzieści pięć, pięćdziesiąt, a tego nie chcę. <laughs> Tak jak mówiłem wam, nie chcę sobie robić problemów z policją. Dobra, jest przejście. Ale jedziemy prosto, no bo tutaj jest też podobny czas. Także zobaczymy. Nigdy tędy nie jeździłem, tak więc pora odkryć nowe tereny. Co ja tutaj muszę za wygibasy zrobić? Czekajcie, bo <laughs> wygląda to dziwnie. Gdzieś pod ziemią się przejeżdża, czy jak? Tak, jest przejście, dobra. Czy rowerem tutaj wjadę? Czy tak średnio? Będę musiał chyba go sprowadzać, na to wychodzi. A w sumie wjechałbym, ale boję się o swoje zęby. Wow, ale klimacik tutaj. Ile graffiti. Swoją drogą bardzo ładne są.
Dobra, tu też podprowadzę. O, manetka się przydaje w takich sytuacjach. Rower sobie sam wjeżdża. Co tutaj jest? W życiu tutaj nie byłem. No nie ma szans. O, policja. O kurde. Nieoznakowanym? Wow. Ty, nawet nie wiedziałem, że oni Fordem jeżdżą, zobaczcie. Dobrze wiedzieć. Będę wiedział, na jakie auto uważać. <laughs> Już prawie na miejscu. Troszkę mi to zajęło, zanim tutaj dojechałem, nie? Dobra. To jest gdzieś tutaj. Jak to się nazywało? Jakiś bar? Coś ten teges? Chyba bar, jakaś restauracja. To będzie. To jest co? A tu, u góry. Muszę tam wjechać. Dzień dobry. Glovo sto trzydzieści osiem. Dziękuję, do widzenia. W ogóle najśmieszniejsze jest to, że to jest dosłownie sto dwadzieścia metrów stąd. Minuta drogi. A ja musiałem tutaj cisnąć taki kawał. Zresztą temu komuś, kto to zamawiał, bardziej by się opłacało, jakby se sam po to poszedł. No ale taka moja praca, nie? Mam dostarczyć, to mam dostarczyć. O, tutaj. Na wprost nas. Pierwszy dom. Ja pierdzielę. <laughs> Dosłownie tutaj, tak? Czekajcie. To gdzie jest dwadzieścia dziewięć? To jest trzynaście. Czekaj, bo mnie coś chyba... Pineskę tutaj ktoś źle postawił. Ktoś źle pineskę postawił. I to jest blok. Dobra, tamta klatka pierwsza. Tutaj. O właśnie, jesteśmy na miejscu. Dobry wieczór. Proszę bardzo. Do widzenia.
Uff. Mamy to. osiem osiemdziesiąt osiem wleciało. Dwie dychy zarobione. Dobra, trzeba I S O kamerze zwiększyć, bo już się ciemno robi. No nic, pokręcimy się troszkę tutaj po tej redzie. I tutaj zostanę, wiecie? Zaryzykuję i zostanę. Zobaczymy, jak to w redzie wygląda wieczorem. No, że jeszcze kilka wpadnie. Do dwudziestej trzydzieści mam czas, czyli jeszcze jakieś półtorej godziny mi zostało. Ostatnio po przygodzie w Gdyni spodobał mi się vibe odkrywania nowych terenów, których jeszcze nie jeździłem. Także dzisiaj pomęczymy redę. Zresztą napisaliście komentarze mi pod ostatnim filmem, czy w ogóle nawet często piszecie mi te komentarze gdzieś na TikToku, Facebooku, żebym wpadał do Redy. No to jestem. Witam was w Redzie. Inaczej, witam Redę. Pozdrawiam wszystkich mieszkańców. Więc jeśli ktoś mieszka w Redzie, to piszemy komentarz, że mieszkacie w Redzie. Jedziemy. Muszę jakąś ławkę może znajdę. Se posiedzimy. Tu w mieście jakoś cieplej niż tam, jak jechałem na tej otwartej przestrzeni. Troszkę słabiej wiatr wieje. Tu jest jakiś park. Idę sobie w nim posiedzieć. Ciemno tu troszkę. <laughs> Dobra, przestaniemy na chwilę. Fuh, może tam w jaśniejszej części sobie usiądę, bo tu tak ciemno. Nic nie widać. A, może i nawet lepiej. Mi się podoba. W ogóle widzowie, chcę wam podziękować za to, że jesteście cały czas ze mną. Mimo tej sytuacji, która mnie ostatnio spotkała, zostaliście ze mną, wspieracie mnie. Naprawdę bardzo wam dziękuję, bo gdyby nie wasze wsparcie, to nie wiem, czy bym wrócił. Naprawdę, z całego serduszka dziękuję wam widzowie, że jesteście ze mną, że oglądacie moje filmy, lajkujecie, piszecie komentarze. Naprawdę dużo to dla mnie znaczy i jeszcze raz bardzo wam dziękuję za wszystko. Dobra, wiecie co? Jednak doszedłem do wniosku, że nie ma sensu tutaj siedzieć. Zobaczcie, jak już się ciemno zrobiło. Nie ma sensu. No chciałem spróbować tej redy, ale widzę, że nie ma sensu po prostu. Wracamy do Rumi. Chyba że coś po drodze wpadnie, ale wolę jechać niż siedzieć tutaj na ławce. Zimno się zrobiło, komary gryzą, odpalamy rower i jedziemy. Ale wiem, którędy wrócę. Tu jest taka fajna droga. Wrócimy se tędy, przez ten park. Mam nadzieję, że nikt mnie tutaj nie napadnie. Jednak wypadałoby chociaż zarobić te trzydzieści czterdzieści złotych, jak ja to mówię, na pampersy. Dajmy mu teraz troszkę. Jest ulica, mogę troszkę rozwinąć skrzydła. O. Damy piątkę i patrzcie teraz. Jak fajnie się zbiera.
Jak na rower za trzy koła uważam, że jest świetny. Widzieliście sami, jakie ma przyspieszenie. Nie jest takim mułem jak większość elektryków. No kurde, no. Nic się nie dzieje. No ja pierdzielę. Znowu jeżdżę za darmo. Ech. Przyjechałem do Rumi, zobaczcie. Przez całą drogę nic nie wpadło. Dobra widzowie, widzimy się, jak coś się wydarzy, bo nie ma sensu tak nagrywać. I w dalszym ciągu nic się nie wydarzyło. Zobaczcie, jeżdżę sobie tak bez celu. Nic się nie dzieje, żadne zamówienia nie wpadają. Włączyłem się po to, bo chciałem wam pokazać pewną rzecz. Mianowicie taką, zobaczcie, że jadę teraz po płytach takich, no, do, na których dosyć mocno zawsze mnie trzepie, jak jadę crossem czy hulajnogą. A tu zobaczcie, jadę duotsikiem po tych dziurach i w ogóle nie czuję ich. Fajną amortyzację ma. Z czystym sumieniem mogę wam polecić ten rower. Jeśli szukacie jakiegoś roweru elektrycznego na start, dobrego roweru, no to kupujcie Duottsa, bo w tej cenie naprawdę nic lepszego nie znajdziecie. Mi naprawdę bardzo przyjemnie się nim jeździ i, i, i powtarzam to już dzisiaj setny raz, ale ja ten rower sobie zostawiam i będzie to mój drugi rower. Nie, trzeci, bo mam jeszcze funbike'a. Będę miał trzy rowery, na których będę jeździł sobie na Glovo, także będę miał do wyboru sprzętu. Fajna sprawa, patrząc na to, że rok temu zaczynałem od zera. Totalnie od zera. Miałem zwykły rower, nie miałem żadnego elektrycznego. A na dzień dzisiejszy posiadam pięć rowerów elektrycznych i dwie hulajnogi. To jest rok ciężkiej pracy, to nie jest to, że ja się teraz przechwalam czy coś. Po prostu rok ciężkiej pracy, który zaowocował tym wszystkim i naprawdę jestem bardzo wdzięczny za to wszystko, co mam. I to wszystko dzięki wam, widzowie, że jesteście ze mną, wspieracie mnie i co najważniejsze, oglądacie moje filmy. Bardzo wam dziękuję. Naprawdę jestem wam bardzo wdzięczny za to wszystko. Kurde, nie marzyłem kiedyś o takim czymś, co mam teraz. Fajna sprawa. Dlatego widzowie, spełniajcie swoje marzenia. No nic, chyba pojadę sobie na żwirki i wigury tam do parku. Posiedzieć sobie. Dobra, widzimy się na miejscu, albo jak wpadnie jakieś zamówienie po drodze. No. I dojechałem na miejsce. A mi pozostało złożyć się na tej ławeczce i czekać na zamówienia. dwadzieścia złotych zarobione w dwie godziny. Masakra. Jest w końcu, widzowie. Ja pierdzielę, już myślałem, że to się nie stanie. I znowu to samo. To będzie Auchan. Tak jest. A byłem tam. Byłem tam. Zobaczcie, siedzę teraz tutaj koło Maka. Blisko Maka jestem. I muszę się teraz cofać do Auchan. No coś mnie dzisiaj Glovo prankuje. Ewidentnie. No ale nic. Lepsze to niż siedzenie na ławce, nie? Że jedziemy do tego Auchan. Zamówienie gotowe, to mogę sobie podejrzeć, co tutaj mam do odebrania. Kilogram bananów, Dwa mleka. Co tu jeszcze z takich większych rzeczy? Ręcznik, sante. Dobra, nie ma tego dużo na szczęście. <laughs> Dawno nie miałem sytuacji takiej jak w Słupsku były, nie? Że dostawałem pełne siaty zakupów. <laughs> Aż dziwne. Kurde, dawno nie było takiej sytuacji. O, najszybciej będzie, no to jak wykorzystam tą drogę, którą tutaj przyjechałem. Spróbuję sobie tędy pojechać. Tutaj, koło kościoła prosto i wyjedziemy na tą główną. Yy, no zobaczymy. Może będzie to lepsze rozwiązanie niż przez ten parking się tam przebijać. No ale pewności nie mam. Może być, że się mylę. W życiu trzeba wszystkiego próbować. <laughs> To jedziemy. I zobaczcie, że ja jeżdżę cały czas na drugim stopniu wspomagania, co daje mi dwadzieścia dziewięć kilometrów na godzinę, średnia prędkość, znaczy średnia, maksymalna prędkość. I uważam, że to w zupełności wystarcza. Myślę, że jest to w miarę bezpieczna jazda niż jeździć tam, kurde, powyżej czterdziestu czy pięćdziesięciu nawet. No nie wiem, tak, takie jest moje zdanie, każdy ma swoje. O, i o to mi chodziło. Właśnie, wyjechać tutaj i sobie jedziemy na tyły Auchan. Równiutki asfalcik, zero dziur. Przyjemnie się tutaj jeździ. <laughs> Jakby na całym świecie były takie ścieżki rowerowe, to by było piękne. Ale w porównaniu do tego, czego doświadczyłem, jak jeździłem wtedy w Gdyni, co jechałem z tym ostatnim zamówieniem koło tego portu, to tamte ścieżki rowerowe to są jak tory Formuły jeden. Naprawdę. Przepiękne mają tam ścieżki zrobione. Tutaj ten znak mega przeszkadza, nie? Dziękuję bardzo. Psuje widoczność kierowcom, jeśli chodzi o ten przejazd. Okej. O, właśnie o to mi chodziło, żeby sobie tutaj podjechać. Dziękuję. O, jednak trochę jest tego. Myliłem się. Dobra, czyli jednak trzeba plecak rozłożyć. Troszkę się pomyliłem, no ale dobra. Idziemy wymienić baterię w kamerze. Widzimy się za chwilę.
Ale odwaliłem, widzowie. Nie nagrałem w ogóle całej trasy. Zamówienie dostarczyłem właśnie teraz, potwierdzam je. Zarobiłem na nim jedenaście złotych szesnaście groszy. A co najlepsze, to wydarzyła się akcja po drodze, którą <laughs> myślałem, że nagrałem, ale no kurde, no nie wiem, jak ja to zrobiłem. Wymieniałem baterię w kamerze i chyba za słabo kliknąłem przycisk nagrywania, albo nie wiem. O, zamówienie jest, dobra, czekajcie, najpierw to akceptuję i wtedy wam powiem. No to sprawa wygląda tak, że prawie mnie potrącił pan na przejeździe dla rowerów. Yy, tutaj na tej ulicy. No dobra, nieważne. No miałem po prostu niebezpieczną sytuację, której nie nagrałem. No i teraz to co mogę, wiecie, mogę sobie gadać, nie? Co się wydarzyło. No nic, muszę bardziej uważać, na pewno. Kurde, no. Byłem pierwszy na przejeździe i pan tutaj skręcał w lewo i mnie nie widział. I prawie by mnie by tutaj przydupcył, gdybym nie wyhamował. Coś się tutaj powoli rozkręca o godzinie dwudziestej dopiero. A ja do godziny dwudziestej trzydzieści miałem w planach jeździć. No bo dzisiaj jest mecz Barcelona-Getafe, który chciałbym obejrzeć. Zresztą oglądam praktycznie wszystkie mecze Barcelony. Ci, co obserwują mnie na Instagramie, to doskonale wiedzą, że często wrzucam story, jak oglądam mecz. Prawdopodobnie zrobimy to zamówienie i będziemy kończyć. No chyba że w miarę szybko się z nim wyrobimy, no to wtedy jeszcze może jedno uda się zrobić. Super, dzięki. Dobra. W ogóle dzisiaj nie widziałem żadnego kuriera Glovo. Aż dziwne. Dzisiaj praktycznie cały czas tą samą trasę jeżdżę. No nie licząc tych zamówień w Redzie, no to tak, cały czas ta sama trasa. Cześć za panem. Swoją drogą bardzo przyjemnie mi się jeździ. <laughs> I najlepsze jest to, że w ogóle nie boli mnie tyłek. To jest coś nowego, uwierzcie mi. <laughs> No naprawdę, duocik. Zarąbisty rower. I to jest gdzieś tutaj, czekajcie, tylko sobie jeszcze sprawdzę. Dobra, szukamy sto czternaście. sto czternaście to będzie następny blok tutaj. A gdzie tu są klatki mieszkalne? Pewnie z drugiej strony, co? Tutaj są garaże. A nie, tu jest klatka, dobra. Czyli to jest tutaj. Widzicie? Trafiłem. I tu sobie mogę rower wprowadzić.
Dzień dobry. Proszę bardzo. Do widzenia. Ale to jest wszystko prześwietlone. No ale nic na to nie poradzę. Mam najwyższe I S O ustawione w kamerze, żebyście w tej ciemności coś widzieli. dziewięć osiemdziesiąt sześć. czterdzieści jeden złotych zarobione. Dobra, trzeba teraz podjąć decyzję. Czy czekać siedemnaście minut? Czy wracamy już na chatę? Co byście zrobili na moim miejscu? <laughs> Poczekam sobie chwilę tutaj. Postoimy. Ty, to są ławki. Idę sobie usiąść na te ławeczki. No i dobra widzowie, to było na tyle w tym filmie. Jeździłem dzisiaj trzy godziny, a zarobiłem czterdzieści dwa złote. Uff, oła, zabolało to. To wychodzi jakieś trzynaście, dwanaście złotych na godzinę? Nie wiem, dobra, nie chcę mi się tego liczyć. Sami sobie to policzcie. czterdzieści dwa podzielić na trzy, piszcie w komentarzu, ile to wyszło. Kilka słów odnośnie roweru, no to widzowie, naprawdę z czystym sumieniem mogę polecić wam Duottsika. Jest to naprawdę zarąbisty rower, jak za trzy tysiące złotych mamy tutaj dosłownie wszystko. Jeździ się nim bardzo komfortowo i naprawdę będę go częściej wyciągał, no bo dzisiaj po tych trzech godzinach w ogóle nie czuję, że jeździłem rowerem, w ogóle nie boli mnie. Wiecie co, cztery litery w ogóle mnie nie bolą ani nic, także naprawdę szczerze wam polecam Duottsika. Także widzowie, jeśli jesteście zainteresowani kupnem tego roweru, w opisie macie link i widzimy się w kolejnym odcinku. Ja się z wami żegnam, do następnego. Cześć.